Siema, siema, dziś będziemy nagrywać już chyba trzeci odcinek z naszej ukochanej serii I jednym rogiem przez świat. Tak, jestem dzbanem, nie przeczytałem jednego komentarza, który mówił, że e, będzie duży domek. Ja zrobiłem taki przeciętny. W nagrodę wypieprzę tutaj taką piwnicę jak ten domek. Why not, prawda? Prawda. Mm, to tak, czyli już skończyłem ten domek. Ale to było chyba na tamtym odcinku, co mi, co mi ten... Co tu jest? Czekajcie, to brzydko wygląda. Nie pierwsze, to jeszcze bardziej. No, lepiej. I teraz, no to teraz już zrobiliśmy ten. Należałoby zrobić trochę, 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 trochę... Ła. A to nie było żadne, nie było tu żadnego piasku, czy coś? Halo? Tym, że miałem pieprzy, pie, pieprzy dużo. Nie, po prostu miałem dużo. Dużo tego. O, ryba tropikalna. Oh yeah. Dzięki. Tam coś wisi na dole. A to raczej Rafa kolorowa. Co tu jest? Tu jest szkło! Chyba będę sobie farbował. Na jaki kolor? Hmm. To żeby pasowało do tego. Na żółto nie będzie nic w ogóle widać. Na czarno bym mógł? O nie, na czarno to zrobię piwnicę na przykład. Coś takiego zrobię magic. Nie no, nie wiem, jakie to okno zrobię. Może normalne. A w sumie to widzowie, jak decydują o tej serii, to może możecie wy wybrać, jakie będą ten. Jakie będą, mają być okna. Dobra, to ja tu zrobię. A ten komentarz, o którym mówiłem, co spieprzyłem, to jest y, dokładnie komentarz y, Diabło, Diabło X D I. Czy kurwa, tu jest ko... U, a. Dobra, nie no. Nie, to jest żwir. Żwir is bad. To zrobimy taki myk. No. I bardzo mu dziękuję za ten komentarz. A powinienem się bardziej skarać przez to, że go nie czytałem. Dopiero dzisiaj rano to nagrywam. Dopiero go czytałem. Znaczy już wczoraj wieczorem, ale wczoraj wieczorem to było dwudziesta trzecia. Czy dwudziesta druga, już nie pamiętam. Ale dałem mu serduszko i przypnąłem jego komentarz, więc powinno być spoko.
A więc właśnie, no to ta seria ogólnie będzie taka, że se gramy w Minecrafta i zobaczymy, jak to się rozwinie. Będzie trzeba pewnie robić farmę. Szkoda, że nie nazywa... Nie, szkoda, że ten... Yy, sorry, że nie nazywam tych odcinków po nazwie, ale to będą takie spoilery tych odcinków. Na przykład powiem, dzisiaj robimy farmę na odcinku, co nie? Napiszę na tym. Na, yy, na tym. Jakbym po prostu napisał na tym, na nazwie odcinka. Jest takie mm, dwa na dziesięć, bo... O, robimy farmę! Jej! Żeby było takie sztuczne jak Godlewska. Z tym swoją tapetą. Godlewskie, przepraszam. Przepraszam panią drugą Godlewską. Zapomniałem, że jesteście dwie. Jesteście pierdolonymi homunculusami, które, które zmutowały i zrobiły się dwa. Po prostu Mewtwo. Normalnie. Pieprzony gravel. Ja cię nienawidzę, co nie? Dobrze, mam żelazną się z tą łopatą. Łopataja. Już się szyk... A, dobra. Nie wiem, w to pieprznąć T N T. I no wygląda dobrze. Dobra, to też skopimy, będzie na trzy. Ja pieprzę gravel. Fuck my life. Dobra. Bo kopu, kopu, kopu. Pewnie nic nie widzicie. Idę po pochodnie, żebyście coś widzieli. Teraz też pewnie nic nie widzicie. W sumie pora jest taka sama jak tu teraz. Też taka lekkie słońce. Coś wychodzi, coś nie. Coś próbuję, coś nie. Okej, to świeczki. Wait, a ja mam węgiel? Yy, na razie nie no. Muszę iść zaraz po węgiel, bo to będzie tragedia ósma panija. Nie wiem, co powiedziałem. Halo, tu nie może być tak nieładnie załatane. Halo, proszę mi tu. Halo, proszę mi tutaj nie, nie ten, nie wybuchać. Dziękuję. Nie pieprzę. Ja tu będę, zrobię sobie magazyn pieprzny. O, przykład.
Wy pewnie nic nie widzicie. A spoko, ja też nie. Mm, ale mam stak chlebków. Jak ja... Jak ja sobie dziękuję, że zabrałem z wioski trzydzieści sześć tych... Yy, jak to się nazywa? Idę dobić tego szkieleta, dostanę. O ty śmietniku, co się już nie palisz? Nie. Top się! Co on zrobił? On dziwnie jakoś umarł strasznie. Mi się zdaje przynajmniej. Mam wodorosta, zasadzę sobie tutaj. No ogie. Dobra. To tak. Tak byłem zdesperowany. Jestem młodym, zdesperowanym człowiekiem. Czekaj, to było zdesperowanym, czy... Mm, czekaj, nie da się tego cofnąć, co? Mam pomysł. To się nie da zrobić. Dobra, zróbmy po prostu... Przepraszam. Przepraszam, number two. Mm. Jak to mówił Polak, wpadka? Chyba ty. Ale się wtedy tak uśmiałem, kiedy to napisałem. Polak to też było teraz do ciebie, więc... Ja wiem, że oglądasz moje odcinki. Oli ci pewnie mówił, że mam kanał na YouTube. Dobra, czyli tak, yy, co ja miałem tam zrobić? A skrzynki! Buduję magazyn bez skrzynek, no super. A, a drewna mam tyle, żeby się obsrać. Czyli fuj, no. O, krówki są jeszcze do ubicia. Bardzo dobrze, chłopie. Takie to ja bym chciał zabić. Myk, myk, picuś, glancuś. Myk, myk. To bagienne krowy są niebezpieczne. Tak, chlebem bij, tak. Oto bagienne ziele. O, świnka przyszła, żeby zostać zabita. Was oszczędzę, bo będę potrzebował dużo wełny w przyszłości. Nie, proszę nie trollować. Proszę pana pada. Dobra, bij. I dlaczego tu się ciągle respią z tymi muszelkami? Już mam dwie muszelki. Jakbym znalazł serce oceanu, to bym sobie mógł zrobić. No proszę nie trollować, halo.
No nie, no łapko, proszę mnie nie tr... No nie, nie niszcz mi łopaty, no. Babciu! Gwałcą. Nie wiem, będę miał automatyczną ścinarkę. No jak chcę, to nie działa. No super, będę musiał utrzymać. Jak stolca w klasie. Bo pani ci powie, że musisz mieć perypetecję, bo oczywiście. Musisz mieć od lekarza, że jakiś shit, że niby masz wilka, czy inne ścierwo. Że chce ci się sikać i musisz mieć coś od lekarza, że często sikasz. Bo chcesz siku. A co, normalnie ludzie też nie, nie mogą sikać? O, ty dyskryminacja. O, ty rasisto. Rasistko. Osiem skrzynek wystarczy w zupełności. Z tego jednego staka osiem skrzynek, no to ja jestem szczęśliwy. Patrzcie, pierdolne se tutaj. Pierdolne se tutaj. Pierdolne se po drugiej stronie. Pierdolne se tutaj. Pierdolne se tutaj. Czekaj, kurwa, bo to jest niesymetryczne. Pierdolne se tu. Halo, tutaj nie miało tego być. Make. No i kurde. Będę potrzebował więcej skrzynek. Dobra. Mm. Czyli tak. Co tu jeszcze by można zrobić? E, jeszcze mi napiszcie, czy zrobić, e, jakie ja kolory szkła. Mogę zrobić każde, oprócz na przykład, nie wiem, nie będę chodził na przykład na pustynię po to, żeby e, ten, po to, żeby po prostu dostać kaktusa. Po prostu takie, co mogę znaleźć w okolicy, takie coś, coś łatwego. Nie, na przykład czerwony, na przykład tamten żółty kwiatek. Na przykład, nie wiem. Tamte bagienne ziele, nie no, żartuję. Tamten na przykład żółty kwiatek, na przykład ta niebieska orchidea tutaj. No coś jakieś czerwone, jakieś pospolite. Nie jakieś legendarne złote. Dobra, to jeszcze jakbyśmy zrobili tak, że wezmę łopataja. I napiszcie, czy woli, lubicie e, dłuższe filmiki, czy krótsze. Mi się nagrywa oba tak samo, więc ja lubię czasami sobie pograć w Minecrafta tak sumiennie, tak nie do przymusu. No czyli na odcinkach nie gram na przymusu, bo lubię ten. Lubię grać w Minecrafta po prostu, a chciałem sobie zrobić nowy świat, pomyślałem, kurde, dawno nic nie wrzucałem. I zaraz umrę, bo nie oddycham. Dobra, czyli tak, sufit mam już sobie załatwiony? No prawie. No to tak na razie.
Styknie. Może w następnym odcinku dokończymy tą piwnicę. A co dziesięć odcinków będę robił live streamy z, z tego. Z, po prostu Minecrafta z jednym rogiem. I mówił do, do was Grobelius. Dzisiaj będzie, jest trzeci odcinek. I żegnajcie, bywajcie i pokażcie mi swoje towary.